Witam Was gorąco na kanale Z Polskiego na Nasze. Dzisiaj zajmiemy się dziadami części trzeciej. Powstanie to rok tysiąc osiemset trzydziesty drugi w Dreznie, stąd Dziady drezdeńskie, wydane w tym samym roku. Czas i miejsce akcji tysiąc osiemset dwudziesty trzeci do tysiąc osiemset dwudziesty czwarty rok. Wilno, Warszawa, Lwów, Rosja. Dedykacja dla nieżyjących przyjaciół Mickiewicza, ofiar carskich prześladowań. Przedmowa, opis narracyjny sytuacji historycznej i problematyki dramatu. Tam autor mówi o sytuacji pod zaborem rosyjskim. Bardzo ważnym bohaterem jest Konrad. Poznajemy go w prologu. Więzień przechodzi przemianę jednoczącą go z bohaterem drugiej i czwartej części Dziadów. Romantyczny kochanek Gustaw zmienia się w patriotę Konrada. Mówi: umarł Gustaw, narodził się Konrad. Przebywa w więzieniu w klasztorze ojców Bazylianów w Wilnie. Prześladowany przez cara. W imię wolności narodu może zdobyć się na najwyższe poświęcenie, wystąpienie przeciwko Bogu. W wielkiej improwizacji, scena druga, domaga się od Boga rządu dusz, by lepiej zorganizować świat. W scenie trzeciej ksiądz Piotr odprawia nad nim egzorcyzm. Przed potępieniem ratuje go miłość do ojczyzny. W scenie ósmej ten sam ksiądz przepowiada mu daleką podróż w nieznaną krainę. W scenie dziewiątym guślarz widzi go w kibitce pędzącej na Sybir. W ustępie występuje domyślnie pod postacią pielgrzyma. Cechy Konrada jako bohatera romantycznego. Zachodzi w nim przemiana zaznaczona zmianą imienia Gustaw na Konrad, czyli jest to postać dynamiczna. Patriota, jego prześladowania wynikają z nieprzychylnego stosunku do caratu. Postać tajemnicza, nie znamy jego przeszłości, a przyszłość jest zagadką. Wielka indywidualność. Poeta obdarzony niezwykłą wrażliwością. Buntownik. Bunt prometejski w imię szczęścia ludzkości i wolności ojczyzny. Postać tragiczna. Bóg mu nie odpowiada. Rozdarty wewnętrznie. Z jednej strony pogardza maluczkimi, z drugiej walczy w ich imieniu. W Dziadach mamy do czynienia z martyrologią narodu polskiego. Martyrologia, męczeństwo. Scena więzienna, scena pierwsza. W wieczór wigilijny w celi Konrada spotykają się więźniowie. Są to młodzi studenci, filomaci, przetrzymywani w wileńskim klasztorze ojców bazylianów, przerobionym na więzienie. Między innymi Żegota, Konrad Sobolewski, Frejent, ksiądz Lwowicz, Feliks. Salon warszawski, scena siódma. W Warszawie w salonie arystokracji ma miejsce akcja. Młodzież przy drzwiach, Adolf Niemojewski. Pan senator, scena ósma. Wilno, apartament senatora Nowosilcowa podczas balu. Pani Rollinson, matka młodego buntownika. Aresztowanie i więzienie filomatów. Aresztowani nie znają przyczyny zatrzymania. Żegota opowiada o tym, jak go zatrzymano. Jest przekonany, że niedługo opuści więzienie i że rząd robi to dla zysku. Więźniowie nie mają możliwości obrony. Oskarżycielem, sędzią i katem jest Tu sam, ta sama osoba. Opowiadanie Sobolewskiego o wywózce dzieci na Sybir, okrucieństwo i męczeństwo, obrazowy opis publicznych cierpień. Historia Cichowskiego, typowa historia prześladowania, porwany, torturowany i przetrzymywany w celi, zwrócony po utracie zmysłów. Historia Rollinsona. Uwięziony i torturowany Rollinson jest doprowadzony do granic wytrzymałości, próby samobójczej ze względu na gniew senatora na jego matkę, zakłócającą mu przyjęcie. Postawa młodych ludzi wobec prześladowań. Pierwsze. Pieśń zemsty Konrada. Bunt prometejski Konrada. Dwa. Bajka Żegoty. Ziarno rozsypane przez Boga dla ludzi schował w ziemi diabeł. Ziarno zakiełkowało na wiosnę. Wymowa bajki jest patriotyczna. Cierpienie młodzieży wyda plon w postaci pamięci i buntu. Trzy. Piosenka Feliksa. Pieśń, której sens skupia się na różnych groźbach śmierci skierowanych przeciwko carowi. Cztery. Janczewski w opowieści Sobolewskiego krzyknął w kierunku tłumu: jeszcze Polska nie zginęła. Pięć. Upór Cichowskiego, który torturowany nie wydał nikogo. Społeczeństwo w dziadach. Naród jak lawa. Ogień ukryty pod skorupą symbolizuje gotowość do wybuchu. Damy, oficerowie w salonie warszawskim rozmawiają po francusku, nie znają historii, literatury i języka polskiego. Interesują się tylko balami, podziwiają Nowosilcowa za ich świetnego organizatora. Literaci w salonie nie piszą o współczesnych wydarzeniach, nie ukazują cierpienia w literaturze, bo twierdzą, że Polacy lubią sielanki. Są zwolennikami klasycyzmu. Uczestnicy balu u senatora, ludzie, którzy dla kariery zaprzedali się carowi. Wśród nich są tacy, którzy Nowosilcowa za to nienawidzą. Mesjanizm. Car ukazany jako Herod, a młodzież polska dzieci przez niego stracone. Sybir, cierpienie narodu, droga krzyżowa. Polska porównana do Chrystusa, ukrzyżowanie. Cierpienie Polski ma sens. Zmartwychwstanie odkupi inne narody. Będzie panem trzech stolic. Mesjasz tajemniczy czterdzieści cztery. Prometeizm. Scena druga, wielka improwizacja. Konrad deklaruje miłość do narodu. Ja kocham cały naród. Utożsamia się z narodem. Ja i ojczyzna to jedno. Poszukuje sposobu, by pomóc ojczyźnie. Cierpi za cały naród. Nazywam się milion, bo za miliony kocham i cierpię katusze. Jest gotowy poświęcić się dla narodu. Domaga się od Boga rządu dusz, władzy, by mógł uwolnić swój naród. Mówi: daj mi rząd dusz.